Dzień dobry, shalom, witam Was w kolejnym nagraniu obecnej serii nagrań, której celem, myślą przewodnią jest ukazanie prawdziwego oblicza tego, kim jest tytułowa postać Ruach Ha Kodesz. Dzisiaj przyglądniemy się kilku fragmentom obecnym w Księdze Objawienia Jana, w których treści znajduje się wyrażenie siedem duchów oraz siedem duchów Boga. Rozszyfrowanie tego, co kryje się pod tymi pojęciami, polepszy nasze zrozumienie tego, kim jest właśnie tytułowa postać Ruach Ha Kodesz. Z kolei narzędziem, które posłuży do tego celu, będzie narzędzie Wam już dobrze znane z poprzednich nagrań, którym jest interlinearny przekład aramejsko-angielski Pism Nowego Przymierza. A zatem rozpocznijmy od wersetu czwartego, pierwszego rozdziału, przeczytajmy później kolejne fragmenty, w których te wyrażenia się znajdują, a później zbierzmy je nie, niczym w całość, starając się dojrzeć pewną wspólną cechę, gdyż taka właśnie znajduje się w tych czterech wersetach, które będę czytał. Wspólna cecha, wspólna zależność obecna i tożsama dla każdego z nich. Moim celem jest jej ukazanie, co da nam pewnego rodzaju odpowiedź właśnie na początkowe pytanie. Jan do siedmiu zgromadzeń, które są w Azji, łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który ma przyjść, i od siedmiu duchów, które są przed jego tronem. A do anioła zgromadzenia w Sardes napisz, to mówi ten, który ma siedem duchów Boga i siedem gwiazd. Znam twoje uczynki, że masz imię, które mówi, że żyjesz, ale jesteś martwy. Teraz Objawienia cztery pięć. Z tronu wychodziły błyskawice, gromy i głosy, a przed tronem paliło się siedem ognistych pochodni, które są siedmioma duchami Boga. Szósty werset piątego rozdziału. I zobaczyłem, a oto między tronem i czterema stworzeniami i między starszymi stał baranek jakby zabity, który miał siedem rogów i siedmioro oczu, które są siedmioma duchami Boga posłanymi na całą ziemię. No i teraz przyszła pora na to, byśmy sobie odpowiedzieli na pytanie, jaka jest ta wspólna cecha i zależność łącząca każdy z tych wymienionych tu fragmentów. Wspólną cechą jest słowo siedem, jednak nie samo ono w sobie, jak to, w jakim ono zostało pierwotnie rodzaju zapisane w tych właśnie fragmentach Słowa Bożego względem słów duch oraz duch Boga. W pierwszym z wymienionych fragmentów widzicie, że słowo seven, czyli siedem, jest liczebnikiem, co potwierdza nam słowo numeral po lewej stronie w kolumnie, ale co najistotniejsze, jest to liczebnik zapisany w formie żeńskiej, co widzimy w prawej kolumnie feminin. To jest właśnie angielskie słowo, które oznacza rodzaj żeński. Przyglądnijmy się zatem kolejnym fragmentom, jak to mam w nich miejsce.
Seven Spirit God. Po prawej widzimy, że ta sama zależność. Werset piąty czwartego rozdziału w tym momencie przed naszymi oczyma. No i widzimy, że słowo seven poprzedzające słowa Spirit God również i tu jest zapisane w rodzaju żeńskim. W szóstym wersecie piątego rozdziału ta sama zależność jest nam ukazana i widoczna staje się właśnie w tym momencie. Seven Spirit God, numeral, to jest właśnie liczebnik porządkowy słowo siedem. Rodzaju żeńskiego. Można by już tu wysnuć wniosek, że tych siedem duchów Boga, o których jest mowa w tych czterech fragmentach, jest przedstawicielami, są przedstawicielami postaci żeńskiej. Ja jednak, wybiegając niejako w przód, zawczasu powiem, że jest to jedna postać, która ma siedem atrybutów, aspektów. Tak to jest przeze mnie postrzegane i dlaczego to właśnie tak jest przeze mnie postrzegane? W dalszej części tego nagrania powinno być, powinno się to stać w miarę czytelne i zrozumiałe. Jednak by nie pozostawić was bez pewnej również ważnej wiedzy, pokażę wam coś jeszcze. Przed waszymi oczyma w tej tabeli pierwszej od góry widoczne jest słowo szewa. Szewa oznaczające siedem. I to jest właśnie to słowo, które widoczne jest w tych czterech powyższych fragmentach. Klikając na te liczby tu przeze mnie napisane, no skopiowane z tej tabeli, z tej właśnie strony, widzimy właśnie to słowo. Jego wokalizację, czyli wymowę, jego korzeń, czyli to od jakich spółgłosek pochodzi to właśnie słowo. W przypadku słowa szewa zapisanego w rodzaju żeńskim, bo widzicie, że to jest gender feminine, czyli rodzaj żeński, zapis korzenia tego słowa jest dokładnie taki sam, jak słowa zapisanego w tekście aramejskim w tych właśnie fragmentach. Nie różni się on niczym. Są to dokładnie trzy takie same spółgłoski, od prawej do lewej, podobnie jak w hebrajskim czytając, shin, bet oraz ayin. Klikając w tą ikonkę po prawej, Shown Verses, możemy zweryfikować, w których fragmentach Słowa Bożego w Peszicie ten, ten właśnie wyraz się znajduje. Jest takich fragmentów zaledwie około dziesięć. Natomiast klikając w to miejsce jesteśmy w stanie dojrzeć jego tłumaczenie tego właśnie wyrazu. Dosyć proste, po prostu siedem, siedem. Natomiast to nie jest tak, i chciałbym, żebyście sobie z tego zdawali sprawę, dlatego też właśnie o tym mówię, że za każdym razem, kiedy widzimy słowo siedem w tekście polskim, to że ono w języku aramejskim zostało zapisane w rodzaju żeńskim. Nie zawsze tak jest. Istnieją miejsca, w których zostało zapisane w rodzaju męskim. I teraz dla przykładu pokażę wam słowo, które pochodzi od tego samego korzenia, rdzenia, co to chwilę wcześniej przeze mnie przedstawione.
I tym słowem jest słowo szawa, niemal identycznie brzmiące, z tą jednak różnicą, że na końcu znajduje się dodatkowo spółgłoska alef. To jest właśnie ten kształt skrajnie po lewej stronie widoczny, czego nie widzieliście na poprzednim obrazku. Natomiast to, co widzicie po prawej stronie, coś co przypomina kształt polskiej literki O, to jest po prostu spółgłoska waw, czy też aramejska spółgłoska odpowiadająca hebrajskiej spółgłosce waw. Ona pełni po prostu funkcję spójnika i, w tym akurat fragmencie Słowa Bożego. Nie zmienia to jednak faktu, że ażeby uzyskać rodzaj męski tego właśnie słowa, które zauważcie, tak jak powiedziałem wcześniej, dokładnie tak samo wygląda w przypadku korzenia, wystarczyło dodać spółgłoskę alef, czego nie widzieliśmy w przypadku rodzaju, rodzaju żeńskiego, a to jest słowo właśnie w rodzaju męskim posiadające spółgłoskę alef na końcu tego wyrazu. I teraz pokażę Wam przykładowe miejsce występowania właśnie w Księdze Objawienia Jana we fragmentach, którym, które chwilę wcześniej omawialiśmy, gdyż i w nich znajduje się słowo siedem zapisane w rodzaju męskim. I dla przykładu werset pierwszy trzeciego rozdziału pokazuje nam, że miejscem, w którym jest użyte, użyty zapis męski słowa siedem, jest dalsza część tego właśnie fragmentu, a dokładnie fragmentu, w którym słowo siedem przypisane jest do słowa gwiazda. Jak widzicie, słowo seven poprzedza słowo angielskie star planet, czyli gwiazdę. No i co ważne, słowo star planet jest słowem, które fizycznie również jest wyrażającym rodzaj męski. A zatem bardzo zasadne jest użycie w tym miejscu liczebnika, który również wyraża rodzaj męski. Zauważcie jednak, że w przypadku słowa ruach autorzy interlinearnego przekładu pokazują nam, że jest ono odzwierciedleniem rodzaju wspólnego. Tak to tutaj zapisują. Chodzi mi o ten właśnie wyraz. Common to jest wspólny. A zatem autor natchniony, przypisując do słowa ruach liczebnik, który wyrazić, wyrazić miał poprzez swoją, swój zapis rodzaj żeński, coś szczególnego chciał nam przez to przekazać. O co takiego chodzi? Śpieszę z wyjaśnieniem. W tym celu udajmy się do mojego opracowania, tu widocznego, i do przypomnienia Wam wiedzy, którą się z Wami dzieliłem na drugim nagraniu tej właśnie serii nagrań. Pod tytułem Kim jest Duch Święty? Ruach HaKodesz? Kto zstąpił na Jahuszua po jego chrzcie? Mówiąc o chrzcie, mam na myśli dokładnie zanurzenie i wynurzenie się jego, czyli Jahuszua, z wody. Z opisu każdej z czterech Ewangelii wynika, że do wyrażeń obecnych właśnie w tych Ewangeliach A mowa tu o wyrażeniach takich jak Ruach Elohim oznaczające ducha Bóg, Ruach po prostu ducha, Ruach HaKodesz, ducha świętości i ponownie słowo Ruach po prostu ducha. Za każdym razem przypisany jest czasownik w rodzaju żeńskim. Gdyby nie był zapisany on pierwotnie w rodzaju żeńskim, nie odczytywałbym słowa Ruach jako ducha, tylko jako duch. Podkreślam, by wszyscy to dobrze zrozumieli. Z uwagi jednak na oczywisty fakt, wam wcześniej przedstawiony, że za każdym razem, gdy czytamy w Ewangeliach, że na Jahuszua stąpiła, no właśnie, stąpiła Ruach HaKodesz w kształcie cielesnym jakby gołębica, ducha Bóg w kształcie cielesnym jakby gołębica i po prostu ducha, za każdym razem właśnie w tekście aramejskim widzimy słowo w rodzaju żeńskim. Mam na myśli czasownik, nie zaś rzeczownik. To również podkreślam, by to było dla każdego zrozumiałe. Z tego wniosek jest jeden, że postać, która zstąpiła na Jahuszua, to jest postać będąca obrazem płci przeciwnej do tej, którą ja akurat przejawiam. <laughs> Czy której jestem obrazem, to chciałem powiedzieć, nie tyle przejawiam. To również znajduje swoje potwierdzenie i odbicie w Słowie Bożym w Księdze Izajasza, w Księdze Jeszajahu, co widzimy w drugim wersecie, który razem z kontekstem jest zapowiedź proroczego, jest zapowiedzią proroczego wydarzenia, które się ziściło właśnie dwa tysiące lat temu, kiedy Jahuszua, Jahuszua dał się zanurzyć w wodzie Jordanu. Przeczytajmy sobie te fragmenty. I wyjdzie gałązka z pnia Jessego, a latorośl z jego korzenia wyrośnie. I spocznie, i tu należy sobie zdawać z tego sprawę, co już pokazywałem na wcześniejszych nagraniach, że ten czasownik zapisany jest w rodzaju żeńskim. I spocznie na nim Ruach Jahuech, czyli ducha Jahuech, ducha mądrości i rozumu, ducha rady i mocy, ducha poznania i bojaźni Jahuech. Zauważcie, że tych tu wymienionych tak jakby duchów jest dokładnie siedem. Podobnie jak siedem duchów, czy też siedem duchów Boga, jak to zostało zapisane w Księdze Objawienia Jana. Z tym jednak naciskiem, że w Księdze Objawienia Jana w tekście aramejskim widzimy wyraźnie rodzaj żeński, co stanowi aluzję do tego właśnie fragmentu drugiego z jedenastego rozdziału Księgi Jeszajahu. Gdyż tych siedem duchów tu wymienionych stąpiło jako jeden duch, jako jedna ruach w postaci, w kształcie cielesnym, jakby gołębicy. Co zaś znajduje swoje odzwierciedlenie w wyrażeniach tych, które widzicie na prawo od ikonki mnie przedstawiającej. Fakt, że w każdej Ewangelii, niemal w każdej, to mm, ta postać, która stąpiła, jest zamiennie określana tymi właśnie wyrażeniami, nie jest niczym błędnym. To jest ukazanie nam pewnej specyficznej zależności matematycznej kryjącej się za tymi wyrażeniami, o których dzisiaj mówić nie będę, o których mam nadzieję i ochotę powiedzieć wkrótce, kiedyś. Mam nadzieję, że nie tak, da, nie tak, no wypadło mi słowo z głowy. Nieważne, myślę, że wiecie, co chciałem powiedzieć. Wróćmy jednak do sensu przekazu tego dzisiejszego nagrania. Widzimy bardzo wyraźnie, że siedem duchów z objawienia Jana znajduje swoje odbicie, odzwierciedlenie w siedmiu duchach wymienionych w drugim wersecie jedenastego rozdziału, jak również w Ruach HaKodesz, w Ruach Elohim, Ruach, która stąpiła na Jahuszua, gdy ten wynurzał się z wody po swoim tak zwanym chrzcie. To jest wszystko jedna i ta sama postać, która synonimicznie jest określana tymi właśnie wyrażeniami. I to właśnie ona jest tą postacią, z czego warto sobie zdawać sprawę, o której czytamy, że są jako jedna ruach przed jego tronem, czyli przed tronem baranka. I to również znajduje swoje potwierdzenie w Słowie Bożym, czego dziś wam nie będę pokazywał, ale pokażę na kolejnym nagraniu. Podsumowując, chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Ja posługuję się wyrażeniem siedmioraka ruach na określenie tych właśnie tak zwanych siedmiu duchów Boga, które znajdują swoje odbicie, odzwierciedlenie w tej żeńskiej postaci, która stąpiła na Jahuszua. Siedmioraka ruach. Uważam, że to polskie słowo najlepiej, najdoskonalej odzwierciedla myśl aramejską i hebrajską przekazaną nam w Słowie Bożym, chociaż stanowi takie, powiedzmy, odliczebnikowe stworzenie przymiotnika. Siłą rzeczy jednak możliwie jak najprecyzyjniej ten wyraz odzwierciedla to, co jest w myśli Bożej zapisane w tekście świętym. To tyle z mojej strony na dziś. W kolejnym nagraniu postaram się Wam przedstawić właśnie to miejsce w Słowie Bożym, w którym jest zapisane, iż obok tronu baranka znajduje się tron, na którym siedzi królowa. Do następnego razu. Shalom.